No, witam, witam, z takie dwa tysiące osiemnasty rok, Benz. Ogólnie jak tam żyjecie? Ja jestem na mieście, ogarniam to wszystko, ogarnę to wszystkie pozdrowienia. To i tak dzisiaj ogarnąłem wszystkie pozdrowienia, prawie wszystkie, które były zaległe. No, co mam zrobić? Taka jest praca. Mam swoje obowiązki. Nie siedzę dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery na necie. A dwa, no po prostu ja też muszę odpocząć od tego wszystkiego. Chociaż ładna dzisiaj jest pogoda. Już podchodzi wieczór tego. Każdy coś mówi, coś takiego, że ja byłem wczoraj najebany. Słyszałem to to. Czytałem wasze komentarze. Coś wam powiem. Jak wy macie zamiar tak, przepraszam, pierdolić, to nie ma sensu, żebyśmy wrócili na YouTube. No bo jak pierdolicie jakieś, przepraszam, śmiecie, dla mnie, wiedząc o tym, że haruję na rodzinę, to jeszcze macie ale. Byście chcieli tu wszystko, tak od A do Z, tak? Ale wam się przykurczyło lekko. No bo ja też mam swój honor, swoje zdania na ten temat. A dwa, no nie wiem, czy oglądali, oglądaliście yy, wywiad. Tego nie, wam nie powiem, ale powinniście widzieć. Widzieć i wiedzieć o tym, od tego zacząć. No, no właśnie jedna osoba tu już właśnie pomknęła. No a widzicie. Czyli istnieje. Czyli Fejmie jest ciągle na fejmie. Dlatego to nic nie mówiłem wam. Nie chciałem wam mówić o tym, że wystąpiłem w nowym odcinku. No bo to chciałem zrobić wam niespodziankę. I zrobiłem wam niespodziankę na ten temat. Dlatego nie chciałem tego właśnie ujawnić wam. Czekałem na dobry moment, ja się pokażę.
Kiedy nowy teledysk, kiedy nuty, teledysk będzie dopiero na pod koniec lipca, sierpnia. Teledysk. A w sprawie nuty, to nie wiem, czy jest warto wam coś robić dla was, jak nie umiecie mnie doszanować, że mam rodzinę, dom, inne rzeczy pracuję. No właśnie. Byście chcieli od A do Z, jak się mówi. Ja za piłką nie jestem w ogóle, od tego zacząć. Ja za piłką w ogóle nie byłem i nie jestem. Od tego zacząć. Ja jak czekam, bo musiałem wyjść, ogarnąć swoje sprawy, a nie siedzieć w necie. Ogarnąłem tutaj pozdrowienia zaległe, jeszcze będę miał, ale z czasem to ogarnę. To nie jest to, że siedzę dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Ja mam też rodzinę. Od tego zacząć. Kiedyś było inaczej, teraz jest inaczej. Nie wiem, tego to nic nie wiem. Dobra, kończę, bo jak jedzie mi tramwaj, ja też muszę ogarnąć, jechać i ogarnąć. Trzymajcie się, Benz.